Hej, cześć, witajcie na kanale hakerix. Tutaj mam taką skrzynkę z ciekawą zawartością. Pokażę wam, czekajcie. O, pokażę wam, co w środku jest. Zrobię zooma. Proszę. I w środku jest tak. W środku jest moneta. Czekajcie, światło wezmę bliżej. 20 złotych. 20 złotych, a z tyłu wygląda tak. Rzeczypospolita Polska Ludowa. Bez koronki orzełek. Tutaj jest rok, może zooma nie złapać. Tutaj jest rok 1973. Dobra, widać, bo ja tak przez aparat patrzę. No i dobra. Także tak ta moneta ogólnie wygląda. O, teraz złapał ostrość, także fajnie. Druga moneta. No, ją zostawimy, ją później. Najpierw Polskę. Tu jest 10 złotych. Z czasów PSR. Przepraszam, ZSRR. Pomyliłem się z innym wydarzeniem. Tu mamy napisane tak samo Polska Rzeczypospolita Ludowa, tylko rok inny już. Już inny rok, też orzełek bez korony. Tu mamy rok. Nie jestem w stanie pokazać tego. A może powiem, dobra. 1936, ale to tak słabo widać to. Nawet jakby zooma złapało, to i tak by nie było widać. Dobra. Także tak wygląda to 10 zł. Dobra. Druga moneta, też Rzeczypospolita Polska Ludowa, rok 1973. Nie wiem, czy widać, ale bez koronki to widać. Dobra, nie widać, ale wygląda tak, no jak 50 groszy, tylko że z ZSRR-u. Dobra. Jak w internecie sobie popatrzycie, będziecie mieli tam więcej informacji na ten temat i na pewno dokładniejsze. Tu jest na przykład taka złotóweczka. Zaraz wracam. Tak w ogóle wam coś pokażę. Tu mam złotóweczkę. To jest złotówka tych czasów, a to jest tamtych czasów. Różni się. Tu jest po prostu tak pod nią i prawie dookoła, a tu jest cała dookoła. No trochę się różni. Także teraz pokażę wam resztę monet, których wam nie pokazałem, jak wyglądają w dzisiejszych czasach. Tu 20 wygląda tak, a teraz mamy w papierkowych. Tak, no normalnie, wiecie jak wygląda 20 zł. No. Wiecie.
Ze mną jest tak w ogóle brat.
Pankę?
Dobra. Jakie monety jeszcze wam pokazywałem? 50 groszy. 50 groszy wam pokazywałem już. I 50 groszy te jest mniej, współczesne jest mniejsze od tych starych. Można zobaczyć. I to teraz wygląda, jakby księżyc normalnie był zaćmiony trochę. I to chyba tyle z tych, co pokazałem jak na razie. I lecimy z kolejną. Tutaj losowanko, losowanko, losowanko. O, to jest ciekawa moneta. Tutaj tak samo jest 20 zł tutaj pisze, a rok pisze po tej stronie 1900, a po drugiej pisze 76. Także nawet ciekawie trochę. Ale to jest taki pan. To jest Marceli Nowotko. Ta moneta miała funkcjonowanie z 1895, tutaj jest a do 1942, także już, no wiecie, nigdy nie zobaczycie tą monetą. To jest dwie dychy. Dwie dychy już pokazywałem. Już pokazywałem dwie dychy. Teraz na przykład, o, widzieliście, co było w środku. 20 groszy. I 20 groszy to trochę jest brudne, bo stare. I 1978 rok. Wygląda tak. No jak normalne 20 groszy. Nawet chyba nie no, różni się z tym wielkością jeszcze. I te są chyba robione z innego metalu, bo zobaczcie. Jak się inaczej się odbijają światło w ogóle. Dobra. A kurde. Teraz kolejna moneta. Wziąłem od razu trzy, ale ja wam pokażę teraz. To jest taka moneta, taka A. Na tej monecie jest takie A. A z drugiej strony, o kurde. Z drugiej strony jest Polska, Poczta, Telegraf, Telefon, 1990 rok. To jest taka trąbka jakby. Ale trochę słabo widać te monety, także łap ostrość. Dobra, nie łapię ostrości. Za to przepraszam, ale takiej monety nie ma chyba współczesnej. Teraz są chyba takie jak do wózka Biedronki, takie plastikowe. Takie plastikowe żetony. 2 złote z tamtych czasów. Oczywiście 1976. Tu jest inny orzełek, ładny. I 2 złote. Współczesne. Jest większy od tego. O milimetr, nawet mniej. Tam nie znam tych mniejszych jednostek.
Dobra. Odkładamy na bok. Teraz 5 zł. 5 zł jest nawet ciekawa ewolucja się stała, bo tak wygląda stare. 5 zł z roku 1982, a 5 zł współczesne. Tego daty nie będę czytał. A teraz nadszedł czas na... A nie, nie mam 10 groszy. Miałem, ale nie mam już. Tu 20 groszy. Stare oczywiście. Mam jeszcze 10 groszy. To z innego roku. Jeszcze jedną ciekawą, nawet polską monetę mam. Tu jest Adam Mickiewicz. Tak, Adam Mickiewicz. 1975. 10 zł. Także nawet ciekawa moneta. Dobra, czas na tą monetę. Ta moneta nawet widać trochę na niej, ona jest cała zardzewiała. Tego już nie widać, ale jak tą monetę dostałem...
Ona jest.
Co?
Ale ona jest.
Mam takie odbitki na kartce. To nawet fajnie wyszło. A druga strona... Tak. Tak te odbitki wyglądają, bo ja to robiłem zanim to zardzewiało. Te odbitki, żeby to nie było tak, że rdza wypełni niektóre kąty, nie będzie wyraźnie. A chciałem, żeby to ładnie, wyraźnie wszystko było. Tej monety odbitki nie robiłem, bo widać nawet. Tu pisze Phili P.V.D.C. Hispania Hispanet Indrex. Brzmi jak Durex. 1700. Nie widzę tutaj tego, nie widzę tego. Czwarty, no, 1741. Viracue Wnum 2. I to jakieś M. Nie znam się na tym, na tej monecie, to, a z tyłu wygląda tak. Taka tarcza z koroną, tutaj korona. Dobra. Mam trochę brudne ręce po rdzy. I tu ostatnia polska moneta. Ostatnia moneta polska to jest też złotówka, ale z... Będziemy musieli porównać trzy złotówki. Czekajcie, muszę znaleźć trzy złotówki. Także jedna wygląda tak. Ja już wam pokazałem. Współczesna tak. A pokażę wam najpierw tył. To jest taka plastikowa, już złamana moneta znaleziona. Herb miasta wolnego Gdańska.
Tu roku chyba nie ma, ale złotóweczka tak wygląda. Taka różowa moneta. Męski kolor. Także to prawie na tyle w tym odcinku, ale chciałem jeszcze wam coś pokazać. Dobra, przeliczmy wszystkie teraz te monety, które mam w swojej kolekcji. Także tak, no. Mógłbym to policzyć jako dwa, ale jeden, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, 11, 12. 12 polskich monet. Dwie inne. Dwie inne. I jeszcze jedna jest w ogóle, zapomniałem wam o niej powiedzieć. Dobra. To jest taki forint, waluta 1983. Macar Nepkus Arsa Sak. Nie wiem, nie umiem tego czytać języka. Jeżeli ktoś umie, niech napisze do mnie. Niech ktoś napisze do mnie, co to znaczy. Dobra, wracam po przerwie, bo musiałem zrobić jedną rzecz. To, co piszę na tej monecie, przepisałem na kartkę. Macar Nepkostarcas nad O jest coś takiego. O jest w kształcie tarczy prawie i nad O jest coś takiego. Dwie kropki nad O. Dobra. Tu dwie kropki nad O. Czekajcie, żeby świeciło. Dobra. Tutaj dwie kropki nad O. Przepiszcie sobie, zablokujcie film. Ja już chyba kończę. Także to było tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i za uwagę. Także zostawcie komentarz, z czego chcecie następny odcinek. Także nara.